Witam Państwa serdecznie, z tej strony Bartek Juraszek i zapraszam do kolejnego odcinka pod tytułem BeInCrypto Pyta. Moimi gośćmi dzisiaj są szefowie kosmicznych karteli. Współtwórca Space Cartels Ariel Kowalczyk i CMO projektu Michał Lewicz. Dzień dobry panowie.
Cześć Bartek.
Dzień dobry, witam.
Pierwsze podstawowe pytanie. Czym jest projekt Space Cartels?
Więc może ja zacznę od tego, że szybko przedstawię, czym jest Space Cartels i czym się tutaj zajmujemy. Więc Space Cartels jest to gra ekonomiczno-strategiczna, w której wcielimy się w rolę bossa kartelu na planecie X. Cała historia dzieje się w roku 2266, gdzie zostaliśmy zesłani tak naprawdę w związku z populacją, która cały czas rośnie na planecie Ziemia i Ziemianie poradzili sobie w jakiś sposób z overpopulacją poprzez wysyłanie złoczyńców na właśnie planetę X. Swego czasu było to dwustronne połączenie, natomiast właśnie w roku 2266 Ziemianie przeprowadzili kilka ustaw, w których właśnie już nie przyjmują ludzi z powrotem z planety X. Jak można się łatwo domyśleć, wysyłają tam samych najgorszych typów i właśnie my wcielamy się w rolę jednego z nich, musimy sobie poradzić w tym bardzo bezlitosnym świecie.
Brzmi jak dobry film.
Planeta X w ogóle stała się... Oj. Planeta X w ogóle stała się jedną z najbardziej niebezpiecznych planet we wszechświecie, także jest tam bardzo duża konkurencja. Będziemy mogli również najeżdżać innych bossów karteli, wykonywać przeróżne misje i naprawdę mamy pełną gamę różnych aktywności, które będziemy mogli robić jako kartele. No i już niedługo odpalamy naszą pierwszą, największą możliwość zarabiania na grze, którą będą areny, gdzie nasi bossowie będą mogli współzawodniczyć między sobą.
I tutaj moje kolejne pytanie, bo nie jesteście zwykłą grą, projekt nie jest zwykłą grą, tak, jakich jest wiele na scenie gamingowej. Wykorzystaliście technologię blockchain, to jest pierwsza rzecz, i Space Cartels jest modelem play to earn. I pierwsze pytanie, dlaczego blockchain?
Właśnie jesteśmy tutaj fanatykami wszystkiego, co związane jest właśnie z kryptowalutami, jak i z technologią blockchain. Jesteśmy sami graczami z tradycyjnego rynku, natomiast wraz z wzrostem rynku właśnie Web3 zaczęły powstawać tam też gry i zaczęliśmy przenosić się powoli i patrzeć, jak to właśnie tam wygląda. Gry Web3 różnią się od tych tradycyjnych właśnie tym, że wprowadzają model, w którym jesteśmy właścicielami niejako części asetów, które posiadamy. Ja, jak to usłyszałem pierwszy raz, od razu zacząłem myśleć o wszystkich tych grach, w które grałem, jak miałem 8 lat i zastanawiałem się, ile warte byłyby te rzeczy, jeżeli nadal miałbym gdzieś je dostępne jako tak naprawdę eksponaty, nawet i gdzieś do jakichś muzeów, nie wiadomo do czego. Natomiast no, wszystkie gry z rynku tradycyjnego jednak nie dają żadnych własności graczowi. Tutaj otwierają się wielkie, wielkie możliwości, gdzie gracze właśnie mogą nawet spekulować tymi przedmiotami i pojawia się bardzo dużo różnego typu graczy, więc my właśnie chcieliśmy pokazać graczom, że można również sobie pograć, pobawić się fajnie, jak i również zarobić, jeżeli jesteś dobry w tym, co robisz. Jeżeli chodzi o sam play to earn model, to zauważyliśmy i tak naprawdę cały rynek już troszeczkę odchodzi od samego play to earn i zamienia się to powoli na play and earn, gdzie jak można zauważyć z wielkich przykładów, na przykład Axie Infinity, które jest tak naprawdę powtarzanym wielokrotnie przykładem, gdzie jeżeli gra staje się zbyt mocno play to earn, to tak naprawdę odbiera się troszeczkę fun z tej gry, a dodatkowo pojawiają się takie przeszkody, gdzie kupowanie asetów do gry momentalnie traci na wartości i mimo że chcieliśmy zarobić, to okazuje się, że niby zarobiliśmy, ale to, co kupiliśmy, jest praktycznie warte nic i wychodzimy albo na zero, albo nawet czasami na minus, więc my troszeczkę odchodzimy od tego sposobu, od tego modelu i przechodzimy w model, w którym gra przede wszystkim ma być zabawą, ma przede wszystkim sprawiać przyjemność i frajdę, a przy okazji, jeżeli popełnisz dobre decyzje, jesteś dobrym strategiem i ekonomistą, możesz dodatkowo sobie dorobić.
Tak, no i warto na pewno wspomnieć, że razem z technologią blockchain, jak i z technologią NFT, w sumie NFT możemy nazwać technologią, ponieważ to jest jeszcze nieodkryte źródło i które daje nam po raz pierwszy w ludzkiej historii możliwość posiadania tych właśnie cyfrowych asetów. Wiadomo, wcześniej my mieliśmy na przykład MP3, kopiuj, wklej i tylko tyle. A tak jak Ariel mówił, różne te itemy z tych gier, gdyby były wcześniej w postaci NFT, no to na pewno gracze, na pewno by było dużo więcej graczy zainteresowanych grami i do tego na pewno dużo większy kapitał by tam przepływał. Poza tym gracze wcześniej by mogli zarabiać. Teraz dopiero to jest w sumie tak bardziej dostępne dla graczy. Wiadomo, że wcześniej też były różne marketplace'y, które nie były bezpośrednio implementowane w grach, ale gracze i tak sobie potrafili poradzić, sprzedając różne itemy na Allegro i tak dalej. I tutaj my również wychodzimy naprzód, ponieważ będziemy implementować marketplace w naszej grze, gdzie właśnie gracze będą mogli się wymieniać nie tylko itemami, ale będą również mogli handlować różnymi surowcami, które pozwolą im się rozwijać w grze.
Nie jestem wytrawnym graczem, ani znawcą rynku gamingowego, ani przestrzeni gamingowej, ale korzystając z tego, że mam dwóch synów, którzy są bardzo mocno gamingowi, rozumiem doskonale to, o czym mówicie. Dwie rzeczy, które mnie interesują bardzo mocno. Może troszeczkę jakby odbiegnę, ale celowo. I to jest pytanie bardziej do Michała, jako do osoby związanej z promocją i z marketingiem. Znam branżę krypto bardzo dobrze, sam tym się zajmuję na co dzień. Jaką widzisz przestrzeń do możliwości pokazywania teraz właśnie tych gier opartych na blockchainie, biorąc pod uwagę, że ludzi, którzy korzystają z krypto, jest teoretycznie dużo, ale w praktyce tak naprawdę to jest jakiś ułamek rynku, tak? Nawet chyba nieporównywalny do tego sektora gamingu, nie wiem, nazwę klasycznego po prostu. Troszkę może pomogę, bo wydaje mi się, że o ile dotarcie do osób związanych z krypto będzie stosunkowo proste, no kwestia przekonania ich do samej gry, zresztą chyba każdy gracz wybiera taką grę, jaką po prostu lubi, jaka mu się podoba, no tu ma dodatkowe możliwości, więc sam to oceni, ale w jaki sposób, czy w ogóle macie pomysł na to, żeby wyjść poza Web3 i żeby zacząć przekonywać ten starszy model sieci Web2 do tego, żeby grać właśnie w to, czym wy się zajmujecie?
To właśnie głównie chcemy celować w graczy non-krypto. Tam jest bardzo duży potencjał, dlatego również nasza gra będzie dostępna po prostu do gry, nawet jej nie będzie trzeba inwestować żadnych funduszy, będzie można zacząć rozgrywkę za darmo i powoli budować swoją pozycję. Także również chcielibyśmy zaimplementować system, w którym nie będzie trzeba za bardzo wiedzieć dużo o krypto. Chcielibyśmy też, żeby to było połączone z typu kartami Visa, gdzie na przykład zamiast łączyć się MetaMaskiem, będzie można tylko wpisać swój adres e-mail i pod spodem już tam się będzie wszystko działało automatycznie. To chcielibyśmy zrobić, jak nam to wyjdzie, to jeszcze się okaże. No, na pewno będziemy stawiać duży nacisk na to, żeby po prostu gra była friendly dla graczy non-krypto.
Świetnie. I tu jakby kontynuacja tego pytania. Teraz proszę Ciebie, Ariel, o odpowiedź. Edukacja kryptowalutowa jest bardzo ciężka. Wiecie zapewne o tym wy, wiem ja, wiedzą nasi widzowie, nasi czytelnicy. Ona jest długa i usłana kolcami. I pytanie w imieniu chyba wszystkich, czy tego typu projekt, który tworzycie, może być w pewien sposób właśnie takim elementem uproszczonej edukacji dla ludzi non-krypto, chcących wejść w ten sektor czy do tej branży, ułatwiając jakby, obchodząc troszeczkę ten element nauki takiej ścisłej, czytania, próbowania, gdzie tutaj jakby grając mamy możliwość od razu, zabrakło mi słowa, testowania tego po prostu na żywym organizmie.
No jest to na pewno jakiś sposób edukacji albo też szerszego podejścia właśnie do kogoś, kto może spekulatywnie troszeczkę patrzeć na rynki kryptowalut. Wielu ludzi, którzy w tych rynkach nie są, to tak naprawdę są ludzie, którzy o tych rynkach słyszeli, natomiast są nastawieni z jakichś powodów sceptycznie. Czy jest to związane z tym, że słyszą, że Bitcoin spada z 70 tysięcy na 17, czy przy których tych cyklach tak naprawdę spadał i widzą to jako swego rodzaju, może niekoniecznie scam, ale coś, co jest niebezpieczne i coś, co niekoniecznie ma przyszłość i użyteczność. I właśnie my chcemy uderzyć w tą użyteczność, bo gracze tak naprawdę, których jest, właśnie tu gdzieś kiedyś szukałem statystyk na ten temat, wiadomo, że te statystyki mogą być lekko przekłamane, ale tradycyjny gaming ma około 360 milionów aktywnych graczy, przy czym gaming w krypto ma tylko 2 miliony.
Wiadomo, że tymi statystykom nie do końca można wierzyć, ale wiesz, pokazuje to skalę tego, ile ludzi może tak naprawdę przejść do rozgrywki i po prostu grać, a zobaczą ten layer krypto dopiero wtedy, gdy okaże się, że czekaj, czekaj, bo ten surowiec, który tutaj ludzie zaczynają opowiadać, że oni go sprzedają za dolary, to może ja też się tym powinienem interesować. I właśnie u nas w Space Cartels, tak jak właśnie Michał tutaj wspomniał, nie będziesz potrzebował swojego walletu, my będziemy twoje wszystko, co posiadasz w grze, przechowywać za ciebie u siebie w bazie danych. Natomiast w momencie, gdy będziesz chciał wyjść z gry, po prostu zostaniesz zapytany o to, żeby stworzyć sobie wallet i tak naprawdę już będziesz mieć interes w tym, żeby to zrobić. Nie będziesz tak naprawdę zmuszony, żeby wskoczyć w głęboką wodę i zobaczyć, dobra, to potrzebuję to, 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 tylko już będziesz coś miał tak naprawdę swojego i sam tak naprawdę będziesz troszeczkę bardziej zainteresowany w tym, żeby zobaczyć, jak z tego wyjść. Więc tutaj troszeczkę jest taki właśnie gateway pomiędzy...
Bardzo podobnie. No, dokończ, dokończ.
Tak, więc tutaj jest troszeczkę taki właśnie gateway pomiędzy tradycyjnym rynkiem a rynkiem Web3.
Bardzo podobnie było również w przypadku Axie, gdzie ludzie zaczynali grać, bardzo ta gra była popularna, jeśli chodzi o Filipiny, Indie i tak dalej, bo dowiedzieli się, że na tych grach można zarobić. I wtedy już ten próg edukacji czy adopcji już przestawał być problemem, bo jeśli pojawiał się szelest, to oczywiście każdy był skory nauczyć się tego systemu i później wyciągać z niego, ile się da.
Pod tytułem Jak założyć MetaMaska. <laughs> Ja wiecie co, to jest bardzo fajne, bardzo ciekawe to, o czym mówicie, dlatego że ja obserwując ten rynek nasz kryptowalut, to już od wielu, wielu lat, to jak i od ponad 3 lat bardzo zawodowo, no widzę po prostu, że ta edukacja to jest w dalszym ciągu bardzo dużym problemem. Nie wiem, czy słyszeliście ostatnią nowość, jeśli chodzi o kolekcję NFT Donalda Trumpa, która miała możliwość zakupu płatności przy użyciu karty i tam leży kilka tysięcy portfeli po prostu, do których nikt nie wie, jak w ogóle się dostać, nie? Także to będzie chyba dobry taki case, który będzie pokazywał, jak daleko jeszcze tak jesteśmy tak naprawdę, jaka jest ta odległość pomiędzy Web 2 a Web 3, chociaż dla nas tutaj siedzących, no to już jest chyba taki chleb powszedni, że jakby nie dziwi mnie nigdzie, jak otwieram stronę i jest guzik Connect Wallet, tak, <laughs> bardzo naturalne. Opowiedzcie proszę jeszcze coś troszeczkę o samej grze. Pokażę tutaj naszym widzom główną stronę. Wygląda to fajnie. Gra jest przeglądarkowa. Poproszę o trochę technologii, tak? Jej nie trzeba instalować, można sobie po prostu wejść na stronę i co dalej?
Więc tak, na początku wchodząc do rozgrywki, będziemy tak naprawdę wrzuceni w świat właśnie na planecie X, świat przedstawiony właśnie tutaj na tej grafice. I jeżeli ktoś grał kiedyś w gry w stylu OGame, który był bardzo popularny w Polsce, Plemiona, czy też bardziej popularne gry teraz jak Clash of Clans, na pewno wie, z czym to się je. Więc tak naprawdę przeskakujemy sobie po swoich stronach, czy jest to twoja strona bazy, czy jest to twoja strona miasta, rozbudowywujemy swoje budynki, czy na przykład w mieście może być to twój nightclub, który jeżeli rozbudujesz, to będzie pozwalał ci na zarabianie więcej waluty w grze, czy jeżeli rozbudujesz sobie bardziej stock exchange, to będziesz mógł mieć dostęp do większej ilości spółek, które będą handlowały w rozgrywce. Aktualnie jest dostępnych kilka tutaj właśnie ekranów. Na początku trzeba stworzyć postać i mamy swój storage, mamy swoją postać, która ma swoje statystyki i właśnie w modelu, znaczy w module, który będziemy teraz wypuszczać areny, używając swojej postaci będziemy walczyć z innymi kartelami i zdobywać właśnie te surowce. Żeby wejść na arenę, potrzebujemy energii. Żeby mieć tą energię, to potrzebujemy mieć generator i tak naprawdę wszystko kręci się wokół generatora. Możesz grę prowadzić całkowicie free to play, natomiast jeżeli masz generator, który kosztuje u nas 10 BUSD, czyli 10 dolarów, to możesz wykorzystywać z niego energię i po prostu wchodzić na arenę, zdobywać surowiec i wykorzystywać ten surowiec na otwieranie przeróżnych boksów. U nas są to właśnie mystery boxy i będziesz za to zdobywał następne generatory i następne surowce, które będą się przydawać. My aktualnie chcemy wypuszczać tak naprawdę, można powiedzieć, budynek po budynku, żeby trzymać graczy cały czas zainteresowanych, więc właśnie zaraz po wypuszczeniu aren zaczniemy wypuszczać farmy. Farma będzie wyglądała w taki sposób, że po prostu będziemy mieć kilka sadzonek do zdobycia, będziemy mogli sobie posadzić różne nasiona i z nich będziemy mogli tworzyć różnego typu, można powiedzieć, narkotyki. Może nie jest to takie ładne słowo, natomiast w 2266 narkotyki to nie są tylko rzeczy dla ćpunów, są to rzeczy właśnie dla bossów, kartelów, które będą ich po prostu wspomagać w wszelaki sposób. Żeby stworzyć te przeróżne typu używki, będzie Trzeba przejść różne minigierki, trzeba będzie wykorzystywać umiejętności zapamiętywania tego, gdzie co, w którym miejscu i w jakiej ilości, więc nie będzie to taki zwykły klikacz, gdzie wystarczy tylko kliknąć zrób i to się będzie robiło, natomiast będzie trzeba wykorzystać troszeczkę swoich umiejętności. Właśnie tutaj w tej grze stawiamy na to, żeby gracz przede wszystkim mógł, wchodząc sobie tylko i wyłącznie na 15 minut, czekając na taksówkę, wykonać dużo akcji, natomiast większość rzeczy dzieje się w tle. Co chciałem dodać? Chciałem dodać to, że mimo że wiele rzeczy dzieje się w tle, to tak naprawdę największe profity przyniosą nam aktywne działania, jakie podejmujemy i one będą musiały być motywowane właśnie przez odpowiednią ekonomię. Więc jeżeli będziemy chcieli wybudować jakiś budynek, czy stworzyć jakąś używkę, to tak naprawdę będzie mieć to oddziaływanie ekonomiczne. W związku z tym, że u nas wszystkie surowce właśnie są pod prawem popytu i podaży, więc czasami może się okazać, że jakaś używka jest tania, czasami może się okazać, że ona tak naprawdę jest okropnie droga i wcale się jej nie opłaca tworzyć. Więc cały czas trzeba mieć oko na tym, co się dzieje w grze, co ile gdzie kosztuje, żeby po prostu nie stracić szybko swojego majątku.
Czyli kilka takich faktów, czyli tak, mamy edukację, uczymy graczy biznesu, uczymy graczy świata Web3 posługiwania się portfelem kryptowalutowym i zaprzestania używania loginu i hasła. Uczymy spekulacji, no i dajemy jeszcze przyjemność grania. Czy coś jeszcze do tego byście dodali?
Tak, dajemy jeszcze przyjemność zarabiania na tym wszystkim.
Dokładnie. <laughs>
I ta opcja będzie dostępna już niedługo. Oczywiście, tak jak Ariel wspomniał, wszystko kręci się wokół generatorów i energii, którą możemy z nich uzyskać każdego dnia. Tą energię po prostu będziemy używać do wypełniania różnych misji lub uczestnictwa w arenach. I za właśnie po podejmowaniu dobrych decyzji będziemy nagradzani odpowiednio, więc tak to się będzie kręcić.
Super. Powiedzcie mi, na jakim etapie jest projekt? Czy projekt już jest ukończony w 100% i gotowy do tego, żeby grać, czy jeszcze potrzebujecie coś zaimplementować?
Więc jeżeli chodzi o sam postęp w grze, to cały czas pracujemy nad tym, żeby ukończyć. Tak naprawdę projekt Space Cartels nigdy w 100% nie zostanie ukończony, bo chcemy cały czas graczom coś nowego oferować, więc nawet jeżeli wypuścimy wszystko, co mamy w tym momencie do wypuszczenia, to na pewno będziemy dodawać więcej elementów do rozgrywki. Wiemy o tym, że gracz nie jest zbyt cierpliwy i chce cały czas nowych doznań, więc na pewno będziemy próbować cały czas coś dodawać. Mamy dość sporą społeczność, która cały czas ma jakieś nowe pomysły na ten temat, co można by było jeszcze zrobić, mimo że wiele rzeczy jeszcze, które są zaplanowane, nie jest zrobionych, więc pomysłów na pewno nie braknie. My jesteśmy bardzo otwarci na wszelakiego typu propozycje i wrzucamy je tak naprawdę w dyskusję do teamu, jeżeli widzimy jakiś sens tych właśnie propozycji. Natomiast jeżeli chodzi o sam postęp, to tak właśnie jak tutaj Michał wspomniał, jesteśmy w trakcie kończenia testów pierwszego modułu, który pozwoli Wam zarabiać, czyli aren. Aren, które wydaje nam się, że będą przeniesamowicie zabawne i będzie na pewno dużo rzeczy tam do roboty. Nasi gracze tak naprawdę areny już grali teoretycznie, natomiast były to tak naprawdę bardzo, bardzo proste excelowe areny, można powiedzieć. Wykorzystywali swoich bossów i rzucaliśmy kośćmi, kto gdzie będzie kiedy wygrywał. Już wygrywali pierwsze tak naprawdę swoje tokeny Dust. Więc mamy już kilku właśnie zwycięzców tych aren, natomiast właśnie rozbudowaliśmy je dużo, dużo bardziej i będą gotowe, no nie chcę, w sumie nie pamiętam do końca, w którym dokładnie dniu będziemy to wypuszczać, ale całkiem możliwe, że w momencie wypuszczenia tego artykułu są już gotowe. Więc tak. No.
Dobrze, to panowie, moja propozycja jest tak. Zakończmy dzisiaj na tym, ale tylko dlatego, żeby jednak zachęcić naszych widzów do wejścia na stronę spacecartels.com, dobrze, com, tak, nie pomyliłem się. Są wszystkie informacje niezbędne dla graczy, dla inwestorów, dla społeczności dostępne w lewym menu. Już informowaliśmy też naszych czytelników, że BeInCrypto Polska zostało waszym oficjalnym partnerem medialnym, więc będziemy starać się na bieżąco przekazywać nowości, które wprowadzacie, może nowych partnerów, cokolwiek zadzieje się w projekcie Space Cartels. Ja obiecuję, że zaprzęgnę któregoś z moich synów, ponieważ powtarzam, że jednak gamingowy nie jestem, już chyba nie będę, natomiast poproszę któregoś z moich synów, żeby śledził postępy i żeby zdawał mi na bieżąco też relacje, jak sprawa wygląda. Podsumować mogę na pewno, że ten trend gamingowy w blockchainie jest coraz bardziej widoczny i moim zdaniem przyszły rok będzie należał w głównej mierze do do gier blockchainowych. Życzę powodzenia, trzymam kciuki w obu rękach, widać, dobra, widać. Mam nadzieję, że będziemy się częściej spotykać, nie tylko na live'ie, ale pewnie zrobimy jeszcze jakiegoś Twitter Spaces w tematyce gier blockchainowych. Drodzy Państwo, moimi gośćmi był dzisiaj Ariel Kowalczyk i Michał Lewicz z projektu Space Cartels. Bardzo Wam, panowie, dziękuję za to, że mogłem z Wami porozmawiać o Waszym projekcie.
Dziękujemy również.
Dzięki śliczne za ugoszczenie nas i również życzymy powodzenia z wszystkim u Was i mamy nadzieję, że będziemy goszczeni znowu.
To mogę na pewno obiecać. Dziękuję jeszcze raz. Do zobaczenia.
Świetnie, dzięki śliczne.
Dzięki.
Cześć.